Witam Was serdecznie w Akademii Mody. Dzisiaj mamy live w sprawach, taki temat może o wykrojach, ale przed tym może się przedstawię, bo może nie, nie wszyscy mnie znają. Nazywam się Swietłana Mikuś i prowadzę szkołę, kursy właśnie projektowania, modelowania, konstrukcji i szycia odzieży, przede wszystkim damskiej. Co do tematu. Temat oczywiście znowu wynika z Waszych pytań. Od razu chciałam zwrócić na to uwagę, że piszcie do nas, piszcie, zadawajcie pytania na maila, na Messengerze, na YouTubie. Ja jestem osobą zajętą, ale staram się zawsze odpowiadać, także wcale nie zawracacie mi głowy. I pytajcie, pytajcie, będę starała się zawsze Wam odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. No i dzisiaj właśnie znowu jakby temat wynikł z Waszych pytań, tak? Z tych wykrojów standardowych, że kupujecie sobie wykroje, nie zawsze te wykroje Wam pasują, że są jakieś problemy, że gdzieś tam za dużo, gdzieś jest za szeroko, gdzieś tam za wąsko, tak? I ja chciałabym Wam właśnie tutaj pokazać, w jaki sposób można ten wykrój zmienić, bo można. Dlatego tutaj na przyczepiłam takie małe kartki z, powiedzmy, wykrojem tam rękawa i przodu i chciałabym Wam opowiedzieć właśnie o tych, jak to zrobić, że na wykrojach zawsze jest ta linia talii, tak? Jeżeli nie linia, to przynajmniej kreski, tak? Takie kreseczki, które zaznaczone jako linią talii. Później jest linia pachy, którą stworzycie sami, bo musicie po prostu narysować jakby równolegle linię, która powiedzmy jest pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do środka, tak? I leci na najszerszym miejscu waszego wykroju. No i ta linia, która leci tutaj na górze, ona jest na pewno Wam będzie potrzebna w momencie, kiedy musicie sobie powiedzmy z, z, wydłużyć, tak? Wydłużyć sobie przód i takie linie musicie sobie stworzyć na waszym wykroju, żeby później dalej można było rozszerzać albo zwęzić ten które Wam mogą być potrzebne właśnie w momencie, kiedy chcecie coś sobie przerobić, w zależności po prostu co.
Są linie.
I ta linia to jest po prostu, powiedzmy, odstępujecie cztery centymetry tutaj od i rysujemy prostą linię w dół.
Dlaczego? Te linie nam pomagają jakby roz, rozszerzyć jakiś tam swój projekt, który kupiliście, nie wiem, wykrój i, i gdzieś tam jest za wąski. Musicie przede wszystkim zmierzyć linię na przykład do talii, czy Wam to odpowiada. Jeżeli tutaj Wam wszystko odpowiada, to nie musicie rozszerzać, przecinając, rozkładając do góry, tylko na przykład Wam nie pasuje, nie wiem, gdzieś tutaj w piersi, tak? I teraz zobaczcie, jeżeli ja wezmę nożyczki, przetnę sobie od razu tą część. I teraz zobaczcie, jeżeli ramiona Wam odpowiadają po szerokości, a nie odpowiada, nie odpowiada Wam szerokość tutaj w piersiach, to co my możemy zrobić? My możemy po prostu w ten sposób to rozszerzyć, tak? Że po prostu jakby odsuwając nie całość, bo w momencie, kiedy odsuwamy całość, nam się poszerza tutaj przód i poszerza nam się ramię, tak? Ogólnie takie rzeczy się dzieją w takich wykrojach, powiedzmy, jak stopniujemy później rozmiarówkowo, no to wszystko się poszerza i robi się wielkie. A często jest tak, że jest tam pierś, tak, yy, większa po prostu niż w standardzie, no i wtedy właśnie wynikają jakieś takie dziwne rzeczy. Dlatego ja zawsze proponuję, żeby tutaj rozciąć i tutaj to poszerzyć. Powiedzmy, że wasze biodra nie są aż takie szerokie, prawda? No to jakby tu poszerzając, wracamy tutaj z powrotem, tak jakby, tak? Później tu i Wam powstanie taka tutaj jakby większa zaszewka, ale biodra zostają na przykład te same. Chyba że faktycznie jesteście drobne na górze, szerokie tutaj na dole, no to spokojnie możecie w ten sposób sobie rozszerzyć. Tutaj zwężamy później w, w ołówek z powrotem, tak? Chodzi o to, że tutaj zaszywkami później też dorabiamy sobie jakby talię. Tutaj jakby poszerzając, nie rusza się w ogóle ramion. Może być tak, że ktoś jest wysoki, prawda? Bo standardowe wykroje ogólnie dochodzą powiedzmy tam do metr sześćdziesiąt osiem, a kobieta, która już ma metr siedemdziesiąt cztery, już ma na przykład problem. To też musicie sprawdzić. Znowu, zobaczcie, jeżeli ja przyłożę i Wam ta talia powiedzmy gdzieś z wykroju jest tu, a wasza gdzieś jest tu, prawda? To Wy możecie sobie znowu sprawdzić wysokość biustu, bo może być tak, że wysokość biustu też jest za wysoko, tak? To wtedy przecinamy właśnie po tej linii, ja w tym tylko kawałku przetnę, żeby pokazać. Zobaczcie, ja przecinam w miejscu właśnie szerokości przodu, żeby to opuścić, tak? Opuszczam sobie i sprawdzam, czy teraz pas mi pasuje, tak? Że to na przykład te dwa centymetry akurat wystarczy.
I wtedy sprawdzamy też pachę. Jeżeli ta pacha, bo ta odległość yy, dalej Wam pasuje, jest ok. Jeżeli nie, to to po prostu jakby tu zostawiamy, ale opuszczamy po prostu tu po tej linii, tak? Jakby yy, pachę zostawiając w tym samym miejscu, tylko wydłużając to. Oczywiście to przycinamy, słuchajcie, po całości, tak? Bo ja tak kawałek tylko przycięłam, yy, całość. I w ten sposób yy, yy, zwiększamy ten wykrój, tak? Samo powiedzmy, jeżeli yy, ja sobie yy, tutaj mam OK, teraz ja to przykleję z powrotem i yy, tutaj sobie poszerzyłam o tyle, tak, że powiedzmy poszerzyłam, to znaczy z, z wydłużyłam, tak, wydłużyłam i sobie już od razu pokażę na tej też części. O, bo jestem osobą wysoką, wszystko mi pasuje, oprócz tego, że talia jest za wysoko, tak? O, i teraz zobaczcie, jeżeli pasuje mi tu, nie, nie zostawiam takiej głębokości jak było, tylko jest niżej i mi to pasuje, ale rękaw mi w tej chwili nie będzie pasował, tak? To co ja robię? Ja muszę ten rękaw po prostu, słuchajcie, po obwodzie przyłożyć, zobaczyć, w którym miejscu ja przycięłam. Sobie zaznaczam, że o, w tym miejscu go przycięłam, no to sobie rozcinam. Zobaczcie, to miejsce i sobie tak, w ten sposób znowu tyle samo centymetrów, co tu. O. Mhm. I ta strona. Dobra. Mierzę sobie tu, mierzę sobie tu i na tyle e, rozszerzam sobie, rozszerzam, znowu wydłużam. Słuchajcie, ja to tak, tak? Jeżeli tu, to i tu, żeby nam rękaw później tam wszedł. Chyba że tak jak raz powtarzam, jeżeli Wam pasowała, to po prostu z powrotem wracamy, jakby do tutaj rozszerzamy, ale tu podnosimy, tak? Ten kawałek. No i w ten, w ten sposób to działa, że jeżeli cokolwiek gdzieś tam przecinacie, no to musicie po prostu jakby w momencie zobaczyć na następną część wykroju, tak? Jeżeli przód to z tyłu, może być tak, że, słuchajcie, może być tak, że plecy Wam pasują na przykład, a, a, a yy, przód nie, albo odwrotnie, bo często jest osoby, które mają większy biust, są zdziwione, że powiedzmy przód pasuje, a z tyłu jest tego za, za dużo. To odwrotnie, to wtedy bierzemy sobie tył, właśnie tutaj od razu wezmę tył, dokleję go, że powiedzmy przód ja sobie wydłużyłam, O. I y, co robimy? To wtedy, słuchajcie, jeżeli Wam przód pasuje, a tył jest za długi, to tak jakby mierzymy sobie, jaką potrzebujemy długość i podnosimy to do góry. O, w ten sposób. O tak. No, jeszcze tak przykleję. O, że podnosimy, bo plecy są krótsze, ale wtedy pamiętamy, ta linia tu, boczna, ma nam się tu zgadzać, tak? Dlatego, <coughs> przepraszam, e, tutaj e, mierzymy tą linię, na ile ona się skróciła, przykładamy tu i po prostu tą część jakby podnosimy, o tak, nie? Że jakby ta linia talii tu idzie nam lekko do góry. O, w ten sposób. No i tutaj oczywiście wyrysowujemy, tak? I w ten sposób można y, kombinować z tymi wykrojami y, gotowymi. Y, najłatwiej oczywiście y, mieć y, swój, swoją konstrukcję, to wtedy jak macie swoją konstrukcję, to ją po prostu przykładacie i patrzycie wtedy, tak? Gdzie linia talii i wtedy wam będzie też łatwiej to y, y, dopasować. A teraz widzę, że jakieś pytania, tak?
Czy live będzie zapisany? <laughs> Standardowo.
Standardowo. Słuchajcie, live będzie zapisany. Nie zapisujemy, jak jest coś po prostu jakiegoś, nie wiem, na zasadzie ogłoszenia, prawda? Ale jeżeli informacja jakaś jest cenna, że wam się na pewno to przyda się, no to, to zapisujemy to i to jest na Instagramie i jest też na YouTubie. I na YouTubie oprócz oczywiście tych live'ów są filmiki i z konstrukcji, i z szycia, także też tam zapraszamy Was, żeby nas obserwować, lajkować, bo naprawdę jakby dla nas to jest bardzo ważne, czy, czy jest to potrzebne, a myślę, myślę, że jest potrzebne. Także jakby tyle co, co do zapisania tego live'u. Chciałam też Wam powiedzieć, że my tutaj często jakieś tam robimy konstrukcje, modelowanie i tak dalej. Będzie kurs też modelowanie. Jeżeli jest zainteresowanie takim kursem, to też proszę do nas pisać, bo w tej chwili w marcu rusza kurs konstrukcji znowu sukienki plus szycie, który będzie trwał cztery weekendy. A po nim jest konstrukcja żakietu. Na konstrukcję żakietu tam chyba zostało nam jedno miejsce, także Zapraszam Was. Na sukienkę chyba jeszcze są dwa miejsca, także jeżeli ktoś chce przyjść do nas tutaj do szkoły i uczyć się tutaj razem ze mną, to jak najbardziej zapraszam, bo wydaje mi się, że jakby lepiej, lepiej stacjonarnie, tak? Więcej rzeczy zobaczycie, więcej jakby tej, takiego kontaktu jest niż online. Online można się uczyć, ale jest jakby, mi jest ciężej, jakby oglądając wasze konstrukcje i nie widząc was, ciężko mi wyczuć wasze błędy, tak? A tutaj jak jesteśmy wszyscy, to dla nas też jest fajne, bo każdy ma inną sylwetkę i analizujemy, pokazujemy różne takie rzeczy, jak to poprawić, co trzeba zrobić, także bardzo fajnie. No i później też szyjemy, tak? Szyjemy to właśnie nie tak jak na produkcji, tylko bardzo poważnie podchodzimy z, z fastrygowaniem, z kopiowaniem wszystkich ściegów i tak dalej. Także tutaj nauczę Was taki, takiego krawiectwa bespoke, jak to się mówi. Także zapraszam jak najbardziej na nasze kursy. No i wracam do, do, do tych wykrojów. My też mamy jakby takie swoje wykroje autorskie, tak? Ja już o tym mówiłam, że można je sobie na Akademii Mody na Facebooku wykupić. I one są w jakiś tam rozmiar, to, to są dzianinowe wykroje w większości, także one są jakby tam w większości oversize'owe, że to jest pomiędzy powiedzmy S, M albo M L, niektóre rzeczy nawet pasują na X L, tak, to w zależności po prostu od obwodów, także tutaj jakby przed tym jak kupujecie wykrój, to proszę nas pytać, jaki to jest rozmiar, bo później jest ciężko właśnie, jakby ciężko. Chodzi o to, że jak wysyłamy M K, a później wy potrzebujecie jednak większy rozmiar, to jakby ja ten wykrój muszę stworzyć znowu, zrobić w P D F-ie i wysłać, bo jakby te, co mamy na stronie, tam już ukazana jest rozmiarówka, tak? Także tutaj jakby proszę pytać oczywiście nas o te, te rozmiary, chociaż tam jest opisane, także tu jakby przed tym jak płacicie za, za, za te wykroje. Będzie super akcja też na ósmego marca, także proszę nas obserwować. Ja opowiem, teraz nie chcę o tym mówić.
Co do wykrojów. No i chyba wszystko, co chciałam dzisiaj Wam powiedzieć. Jeżeli są jakieś pytania, ale chyba nie ma, no to na dzisiaj tyle. Ale piszcie, zapraszam przede wszystkim do dyskusji. Piszcie i będę Wam odpowiadała, a na następny raz po prostu będzie dla nas jakiś może następny temat właśnie do tego, żeby po prostu Wam opowiedzieć. No i tyle. To życzę Wam dobrego wieczoru i do zobaczenia na następną środę.